Zadanie siódme. Uzupełnij poniższe <laughs> zdanie, wybierz odpowiedź spośród oznaczonych literami A i B oraz odpowiedź spośród oznaczonych literami C i D. Więc tak, iloraz 10 do 8 przez 5 do 8 równa się. Mamy dwie różne podstawy, ale mamy takie same wykładniki, czyli tu mam 8 i tu mam 8. Dzięki temu mogę skorzystać z takiej własności, że 10 przez 5 do potęgi 8 równa się 2 do 8, czyli odpowiedź B jest odpowiedzią poprawną. Drugi przykład. Co ja tutaj mam? Mam tak, 2 do 6 razy 25 do trzeciej to się równa. 2 do 6 razy 25 to jest 5 do drugiej i przepisuję do naszej trzeciej. I co ja robię? Potęgę potęgi muszę pomnożyć. Mam 2 do 6 razy 5 do 6 to się równa 2 razy 5 do potęgi szóstej, czyli 10 do szóstej. Dzięki temu wiem, że odpowiedź D jest odpowiedzią poprawną. Zapraszam Ciebie na kolejne zadanie.